Witaj. W kolejnym nagraniu chciałbym omówić Ci funkcję przekazywania rozmów, czyli jeżeli na przykład masz firmę, gdzie masz do FullCalla dodanych kilku pracowników i w danym momencie nie możesz porozmawiać z klientem, możesz przekazać rozmowę do innej aktywnej osoby. I w tym nagraniu właśnie pokażę, jak to wygląda, jak to działa, jak to można zrobić. W pierwszej kolejności oczywiście musimy zalogować się do naszego panelu, ponieważ w pierwszej kolejności będziemy musieli odebrać tą rozmowę, a później dopiero zadziałać w kierunku przekierowania. Standardowo logujemy się do naszego panelu, klikamy zaloguj, następnie wybieramy odpowiedniego użytkownika i klikamy zaloguj. Oczywiście musimy przetestować powiadomienia push, żeby wszystko było, że tak powiem, ok. No i w tym momencie w pierwszej kolejności zadzwonię z poziomu telefonu, żebyśmy mogli tutaj zobaczyć, jak działa przekazywanie rozmów. Wyskoczyło nam powiadomienie. W tym momencie odbieramy rozmowę. I tutaj pod naszą kamerką mamy opcję przekazania rozmowy. Klikamy przekaż rozmowę i naszym oczom ukazuje się, kto dokładnie na jakim urządzeniu w tym momencie jest zalogowany. Po prostu do kogo możemy przekazać rozmowę. Więc w tym wypadku, jak widzisz, mamy tutaj opcję na zielono online. To oznacza, że dana osoba jest w tym momencie aktywna i tą rozmowę możemy przekazać. Również możemy zrobić to na telefon. W pierwszej kolejności ta osoba otrzyma powiadomienie, żeby zalogowała się do panelu i następnie będzie również tutaj w formie, nazwijmy to koloru zielonego, czyli w formie aktywnej. Więc teraz wybiorę tutaj opcję online i na drugim komputerze pokażę, jak wygląda przekazanie takiej rozmowy. Klikam oczywiście poproś o odbiór rozmowy. I teraz na drugim komputerze, jak widzisz, bezpośrednio dzwoni FullCall, czyli przekazanie połączenia. Odbieram połączenie. Jak widzisz, wszystko działa tutaj poprawnie. Na pierwszym urządzeniu otrzymałem informację, że przekazana rozmowa została poprawnie. Na drugim urządzeniu e, rozmowa została odebrana, więc konwersacja jest prowadzona teraz przez drugą osobę z firmy. Więc e, bardzo ciekawa sprawa w momencie, kiedy nie możemy bezpośrednio porozmawiać z klientem. Również dzięki temu, że mo- możemy to wykorzystać w formie telefonu, jest to naprawdę bardzo wygodne i bardzo przydatne. Jeżeli masz oczywiście jakiekolwiek pytania odnośnie tej funkcji, zapraszam do komentowania, zapraszam do kontaktu z nami, bardzo chętnie pomożemy. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i pozdrawiam bardzo serdecznie.